Cześć! Dzisiaj opowiem Wam o relacji, którą przypomniał mi Taniec z Gwiazdami, bo jest to program, który przez lata chyba yy, najbardziej z wielu, wielu programów wpłynął na polski show biznes, również za sprawą życia prywatnego gwiazd, które brały w nim udział. Niejedno bowiem małżeństwo i związek powstał w Tańcu z Gwiazdami na przestrzeni wielu lat i wielu edycji niezliczonych w dwóch telewizjach. Nawet zrodziły się za sprawą tego programu dzieci. Jednym ze związków, który przez lata komentowany był, a rozpoczął się właśnie w Tańcu z Gwiazdami, był związek Małgorzaty Foremniak i Rafała Maseraka. Rozpalał opinię publiczną nie tylko dlatego, że powstał właśnie na naszych oczach niejako, choć oczywiście zakulisowo. To jednak różnica wieku między tą parą sprawiła, że wiele osób od razu komentowała, że nie daje zbyt dużych szans na przetrwanie temu związkowi. Jak było, jak to wyglądało, dzisiaj Wam przypomnę, a także co po latach, skromnie, bo skromnie, aczkolwiek jednak mówili o sobie właśnie ci zainteresowani, niegdyś zakochani. Jeśli chcecie sobie to przypomnieć i dowiedzieć się, co u nich dziś słychać, zapraszam serdecznie do oglądania historii miłosnej Małgorzaty Foremniak i Rafała Maseraka. Woo! Moment, w którym Małgorzata Foremniak i Rafał Maserak byli bohaterami Tańca z Gwiazdami, to był złoty czas dla tego programu. Szedł tam każdy, kto chciał z jednej strony podreperować swoją karierę, z drugiej strony w tamtym czasie obecność w Tańcu z Gwiazdami świadczyła o naprawdę wielkim statusie gwiazdorskim w naszym kraju. Na dodatek my jako publiczność wierzyliśmy, że relacje, które powstają w tym programie, są nie tyle autentyczne, co nawet mają wielką szansę na przetrwanie. Na naszych oczach powstawały relacje czy małżeństwa. To wszystko sprawiło, a również ta różnica wieku, o której już Wam wspomniałam, że relacja Małgorzaty Foremniak i Rafała Maseraka, gdy już stało się jasne, że coś ich łączy, rozpalała opinię publiczną. Wszyscy chcieli wiedzieć, czy faktycznie jest między nimi miłość. Jeśli tak, to jak się zrodziła, a także jak jest im razem. Był rok dwa tysiące piąty, gdzie wszyscy żyli tym e, związkiem, a prasa rozpisywała się o nim jako o namiętnym. Warto dodać, że wtedy pani Małgorzata była u szczytu popularności. Cieszyła się niesamowitą sympatią za sprawą Zosi z Na dobre i na złe, w którą się wcielała w tym serialu. Choć już wcześniej jej życie prywatne było niejednokrotnie komentowane. Na swoim koncie miała bowiem dwa małżeństwa. Po raz pierwszy wyszła za Tomasza Jędruszczyka. Para doczekała się córki Aleksandry. Ale ich związek się rozpadł, były tam różne perturbacje, może kiedyś Wam opowiem, jeśli macie ochotę, dajcie znać w komentarzach. A aktorka przeprowadziła się do Warszawy, gdzie po raz kolejny powiedziała tak. Tym razem jej wybrankiem był ceniony Reżyser Waldemar Dziki. Razem adoptowali dwójkę dzieci, Milenę i Patryka. Związek ten jednak ostatecznie się również rozpadł, a jego rozpad był bardzo medialnie komentowany, zaraz jeszcze do tego wrócę. Bo w międzyczasie właśnie pani Małgorzata znalazła się w Tańcu z Gwiazdami i szybko okazało się, że jest do tańca właściwie stworzona. Świetnie radziła sobie na parkiecie w parze z Rafałem Maserakiem i para coraz śmielej też okazywała sobie różne gesty. Wiadomo, że spędzając z kimś kilka godzin na e, sali prób, na sali tanecznej e, i cały czas się dotykając i pracując ze sobą w tak zażyłej, można powiedzieć, relacji, między partnerami tanecznymi dochodzi do pewnej zażyłości i często jest to pozwalanie sobie na więcej, bo ten dotyk jest wszechobecny i nie zawsze przecież wiąże się to z tym, że między tą parą coś matrymonialnie się zaczyna dziać, bo przecież bardzo wiele osób, które są zamężne czy żonate, jest w takiej relacji i na małżeństwo nie ma to żadnego wpływu. Ale tutaj z odcinka na odcinek coraz lepiej komentowano i oceniano występy tej pary i coraz bardziej było widać, że ta granica jest jednak przesuwana, a mm, partnerzy taneczni pozwalają sobie na nieco więcej niż jednak na partnerów tanecznych przystało. Zdarzyło się, że zapominali się i przed kamerami skradli sobie pocałunek. Jednak początkowo nie potwierdzali tego i była to wyjątkowo rozkochana edycja, bo wtedy brali w niej udział również Kasia Cichopek i Marcin Hakiel, ale oni dość szybko i jasno powiedzieli, że między nimi jest coś więcej, podczas gdy pani Małgorzata i Rafał nie przyznawali się do tego. Kiedy on wychodzi na parkiet, jest inny niż reszta, jego ciało jest emocją, a dla mnie aktorki emocja jest najważniejsza, dlatego mogłam być twórcza w pracy z Rafałem. Dlatego właśnie tak romantycznie zatańczyliśmy walca, tak drapieżnie tango i tak seksualnie rumbę. To była frajda, mówiła o swoich tanecznych popisach pani Małgorzata w gali. Ale jeżeli e, oceniać to typowo taktycznie, odkładając emocje na bok, to jednak to, że Katarzyna Cichopek i Marcin Hakiel przyznali się do swojej relacji, e, było dla nich być może dobre, bo tańczyli również rewelacyjnie, naprawdę to była bardzo zacięta walka, ale to oni wygrali, bo nie ma co kryć, że publiczność głosuje również emocjami. Szybko okazało się jednak, że taniec z gwiazdami się skończył, a relacja pani Małgorzaty i Rafała nie. I choć nigdy otwarcie o niej nie mówili, pojawiali się razem na różnego rodzaju imprezach. Można było więc zauważyć, że jest to coś więcej niż po prostu yy, współpraca przy programie. Rafał Maserak przyznał jednak, że wszystko układa się doskonale i są ze sobą szczęśliwi. Jesteśmy ze sobą i jest nam dobrze, potwierdził w końcu. Ale okazało się także, że związek miał być nieco burzliwy. Nawet w pewnym momencie para się rozstała, ale po jakimś czasie okazało się, że postanowili do siebie wrócić. Ostatecznie związek rozpadł się w dwa tysiące ósmym roku. Mimo że wcześniej już plotkowano, że para planuje nawet ślub, ale te insynuacje okazały się być bezpodstawne. A ta para, choć jak rozpisywały się gazety świata poza sobą nie widzieli, przestali być widywani razem. Już potwierdzono to w stu procentach, kiedy pani Małgorzata wyjechała sama na wakacje. Ich związek był naprawdę wielkim zauroczeniem, ale z czasem Małgorzata zrozumiała, że wiele ich jednak dzieli, że ten związek nie ma przyszłości. Po prostu uczucie się wypaliło. To bzdura, że była uzależniona od Maseraka, mówiła znajoma aktorki w rozmowie z Partej. Uwielbiam te znajome aktorki i w sumie ta wypowiedź, tak jak sobie tego posłuchacie, to każdy, kto nawet nie ma pojęcia, co między nimi było, mógłby coś takiego powiedzieć, więc bardzo często jak wam cytuję tych znajomych aktorów w różnych mediach, to tak z przymrużeniem oka. Bo to, czego możemy być pewni, to to, że nie wiemy zbyt wiele, bo powiedzieli raptem na ten temat kilka zdań. Nie wiadomo więc do dzisiaj, kto zakończył ten związek. Insynuowano, że Maserak ją porzucił, z kolei Party pisało, że to pani Małgorzata postanowiła zakończyć tę relację, bo uznała, że więcej ich dzieli niż łączy i związek nie ma przyszłości. Czytaliśmy w dwa tysiące ósmym roku. Ale warto tutaj wspomnieć, że jeszcze o jednym wam nie powiedziałam, bo choć teoretycznie związek małżeński pani Małgorzaty z Waldemarem Dzikiem już wtedy nie istniał, to jednak formalnie tak. Dlatego bardzo dużo jeszcze na ten temat mówiono, że pani Małgorzata przecież ma męża, a tutaj ten Maserak. Jednak każdy, kto znał tę parę, przekonywał, że ich uczucie wypaliło się już dużo wcześniej. Rozstali się w przyjacielskich relacjach i dopiero w dwa tysiące jedenastym roku uregulowali sprawy między sobą i wzięli oficjalnie rozwód. Przyjaciółmi byli aż do śmierci reżysera w dwa tysiące szesnastym roku. Po latach jednak pani Małgorzata jakkolwiek otworzyła się na temat relacji z Rafałem Maserakiem, bo wcześniej nie mówiła właściwie nic. Nie widziano pozytywnych rzeczy w tym. A cóż to takiego jest? Może byłam prekursorką tego, że teraz jest dużo związków, gdzie kobieta jest starsza od partnera, mówiła gwiazda na dobre i na złe w programie Demakijaż w rozmowie z Krzysztofem Ibiszem. Wracam do tego z uśmiechem, to jest kawałek mojego życia, przyznała pani Małgorzata i faktycznie takich związków później nie tylko w showbiznesie mieliśmy coraz więcej, bo choć związki z dużą różnicą wieku często komentuje się raczej negatywnie, nie dając im dużych szans na przetrwanie, to jednak przywykliśmy, że to mężczyzna jest starszy, a jeśli kobieta, to już w ogóle wiele problemów W tym się dopatrywano zupełnie niepotrzebnie i stereotypowo. Kilka lat temu Rafał Maserak, który jest tancerzem Tańca z Gwiazdami, który chyba bardzo często, o ile nie najczęściej, pojawiał się w tym programie, postanowił na swoim Instagramie podsumować wszystkie edycje i powiedzieć kilka słów na temat swoich partnerek. Między innymi powiedział też co nieco o pani Małgorzacie. Kiedy to było? Małgorzata Foremniak, zdolna i pracowita, miała dryg do tańca i świetnie się przy tym bawiła. Poczucia humoru można jej zazdrościć. Do tego ogromny profesjonalizm i okazywanie emocji. To sztuka w tańcu, która udaje się nielicznym. Cieszę się, że mogliśmy razem tańczyć, napisał. We wpisie, jak widzicie, pełnym sympatii. I choć przez lata pojawiał się z różnymi partnerkami na parkiecie Tańca z Gwiazdami, tak płomienne uczucie jak z Małgorzatą Foremniak oficjalnie nie połączyło go z żadną z nich. W najnowszej edycji Rafał Maserak zasiada jako juror i dlatego został zapytany o wspomnienia związane z tym programem i w Show News zdradził też kilka rzeczy na temat jego relacji z Małgorzatą Foremniak. Zapytany, czy wraca do dawnych czasów, między innymi do właśnie tych, odpowiedział, że każdy moment w programie był wspaniały, poznałem cudowne osoby, przeżywałem z nimi wspaniałe chwile. Z jednymi byłem bliżej, z drugimi trochę dalej. Tak naprawdę program jest całym moim życiem i cieszę się, że tu jestem. A zapytany dokładnie o panią Małgorzatę, odparł: obserwuję, to zbyt duże słowo, ale jeśli gdzieś zobaczę, co robi, to ją wspieram, mówił. Małgorzata Foremniak natomiast od lat jest singielką. Każdy z nas potrzebuje przytulenia, bliskości, rozmowy i cielesności. Były momenty, gdy bardzo brakowało mi drugiej osoby. Byłam w totalnym głodzie, ale przystosowałam się do takiego stanu rzeczy, wyznała w szczerym wywiadzie dla Zwierciadła pani Małgorzata. Rafał Maserak natomiast ze związku z Małgorzatą Lis ma syna Leonarda, który urodził się w dwa tysiące dwudziestym roku. Jak więc widzicie, wszystko wskazuje na to, że w wielkiej zażyłości pan Rafał Maserak i Małgorzata Foremniak nie żyją, to mimo wszystko wypowiadają się o sobie z sympatią i kibicują sobie nawzajem bez tak zwanych urażonych uczuć. Myślę, że jest to wielka mądrość, by tak postępować i naprawdę tak trzeba. Jestem ciekawa, czy wy kiedyś śledziliście, co słychać u tej pary, czy trzymaliście za nich kciuki. Dajcie znać w komentarzach i napiszcie, czy jest jakaś relacja, o której powinnam Wam przypomnieć. Chętnie to zrobię. Dziękuję Wam, że byliście ze mną do samego końca i pamiętajcie, że jestem tutaj dla Was trzy razy w tygodniu, więc do zobaczenia, moi drodzy. Buziaki, dzięki za dziś, pa!